Jak robić, by się nie narobić? Tym zagadnieniem zajmiemy się dzisiaj, bo przedstawię wam 10 najłatwiejszych platyn. Także łowcy trofeów, do dzieła. Ostatnia platyna może was trochę zszokować. The Jumping Cocosan. Wystarczy trzymać guzik skoku i to by było na tyle. 500 skoków i mamy platynę. Więc pora na następną grę. Legends of Talia. Arcadia. Visual novela, która... Dobra, najmniej ważne, o co tutaj chodzi, bo możesz włączyć opcję autoskip. I gra się samo. A ty możesz zająć się swoimi sprawami i po około 40 minutach platyna sama wpadnie. Next. Energy Cycle. Gra logiczna, w której musimy ułożyć wszystkie kulki w jednym kolorze. Grafika męczy oczy, ale umówmy się, chyba jesteśmy w stanie przemęczyć się 15 minut dla platyny, co? Czas na numer 4. Chicken on the Road. Ile czasu zajmuje platyna, na przykład w Cyberpunku? 150 godzin? Bez sensu. W Chicken on the Road platynę zdobędziesz w 5 minut. Jeździsz ciężarówką i zbierasz kurczaki. Licznik punktów rośnie i gdy wbije odpowiednią ilość, cyk! Platyna. Gratulacje, idziemy do następnej produkcji. Sly 800. Zapytasz, co 800? Właśnie tyle punktów jest nam potrzebne, by otrzymać platynę w tej grze. Musimy ułożyć wybrany przez nas obrazek. Koniec. Jeśli ktoś już zrobił w tym platynę, to pochwalcie się, czy zajęło wam to dłużej niż 2 minuty. A tymczasem przechodzimy do My Name is Mayo. Znaczy ja jestem Bart. No. Proszę państwa, oto majonez. Co należy z nim zrobić, by otrzymać platynę? Nacisnąć guzik X 10 tysięcy razy. I to by było na tyle. No kto nie lubi sobie kliknąć w majonez? Lećmy dalej. The Walking Dead Telltale Series. Ale mogłaby być tutaj każda produkcja spod tego szyldu. Wystarczy przejść grę i platyna już świeci na naszym profilu. Fakt, trzeba poświęcić tutaj trochę więcej czasu niż w poprzednich produkcjach, ale najłatwiejsze nie znaczy najszybsze. Lećmy dalej. Stormboy The Game. Gra na podstawie australijskiej powieści, która opowiada o przyjaźni chłopca z pelikanem. Platyna wpada, gdy przejdziemy grę. Zajmie wam to dosłownie kilkanaście minut, ale będziecie mogli mówić, że macie platynę w grze na podstawie książki. Win. I czas na numer 9. Astro's Playroom. To jest platyna, którą polecam zrobić. Darmowa produkcja dołączona do PlayStation 5, która pokazuje nam możliwości technologiczne DualSense oraz zabiera nas w nostalgiczną podróż po pamięci o konsolach PlayStation. Platformówka, która jest świetnym wstępem przed Astrobotem wydanym w 2024 roku, który zgarnął tytuł Nagrody Gry Roku. Ale przejdźmy do ostatniego tytułu, bo będzie to nie lada niespodzianka. Conan Exile. Ale jak to gra MMO w najłatwiejszych platynach? Już tłumaczę. Możesz oczywiście poświęcić wiele godzin na splatynowanie Conana, ale jest dużo łatwiejszy sposób. Wystarczy stworzyć swój własny serwer i zdobyć wszystkie trofea za pomocą komend administratora. No, prawie wszystkich. Do jednego trofeum potrzebujemy drugiego gracza. Ale to mały wyjątek, który na nic nie wpływa. I tym sposobem otrzymujecie platynę w rozbudowanej grze MMORPG. Dajcie znać w komentarzu, jaka platyna dla was była najłatwiejsza. Dla mnie prosty i przyjemny był Spider-Man.